Witam wszystkich w Twórczych Brzózkach. W tym roku postanowiliśmy podsumować część tej naszej działalności i zorganizować Van Gogh Festival. Festiwal, który ma łączyć ludzi, łączyć twórców, łączyć idee. Opiera się o postać właśnie Vincenta van Gogha, którego bardzo lubimy tutaj w tej miejscowości i który wpisuje się w nasz klimat.
Jako osoba zafascynowana twórczością i życiem Vincenta van Gogha, no nie mogłam sobie wyobrazić lepszego miejsca jak Brzózki do organizacji pierwszego w Polsce festiwalu poświęconego życiu i twórczości właśnie mistrza Vincenta van Gogha. Na festiwalu Van Gogha mogliśmy uczestniczyć w czterech panelach: malarskim, literackim, muzycznym i filmowym. W ramach festiwalu zorganizowaliśmy trzy konkursy, w tym dwa ogólnopolskie. I muszę powiedzieć, że przerosły nasze wszystkie oczekiwania, ponieważ na konkurs literacki zgłosiło się ponad 340 osób.
Jestem tu pierwszy raz i pomyślałem sobie, że to jest cudowne, że na jakiejś małej wioseczce nagle jest taki tłum ludzi. Myślę, że to jest fantastyczne, że właśnie nie w centrach dużych miast są wydarzenia, które przyciągają, są lokalne i też wynikają z jakiejś potrzeby tutaj ludzi, którzy są na miejscu, czy którzy potrafią po prostu działać na rzecz lokalnej społeczności. Bardzo to jest fajne.
Ja nie wiedziałem, że tu jest taki niesamowity festiwal. W ogóle nie wiedziałem, że są Brzózki, a tu są tłumy ludzi z całej Polski, a nawet nie wiem, czy nie z zagranicy. Nie ma gdzie samochodu postawić, bo cała wieś w zasadzie jest oklejona ludźmi i nie tylko oglądają Van Gogha, ale tu jest galeria, gdzie można kupić obrazy artystów. Tu jest scena, tu jest kino, tu jest miejsce, żeby zrozumieć, na czym polega sztuka.
Ta wioska tak naprawdę była taką wioską pospolitą, wioską prostą, jak każda inna wioska. Pojawił się tutaj Waldek Baszak. Przez niego zaczęła się ta historia z Van Gogiem. Więc
Zaczęliśmy pierw od plenerów
od plenerów rzeźbiarskich, malarskich, a później już tak.
a później przeszło na nasze ściany.
Bardzo fajna impreza, super.
W Brzózkach jestem pierwszy raz w życiu, ale być może nie ostatni. Podoba mi się tutejsza atmosfera, bo widzę sporo zainteresowanych ludzi, którzy traktują to popołudnie w taki interdyscyplinarny sposób, czyli zajmują się i rzeczami malowanymi, i rzeczami z ekranu filmowego. Ja będę śpiewał swoje piosenki, więc można powiedzieć, że jest to taki przystanek kulturalny, a żyjemy w czasach, w których mamy coraz mniej czasu na takie przerwy w codziennej bieganinie.
Jestem pod dużym wrażeniem Brzózek przede wszystkim i murali, które tutaj mijałem po drodze, ale też i samego festiwalu, na którym jestem po raz pierwszy i widzę, że zainteresowanie jest ogromne, ale też i można powiedzieć, że wielobranżowość tego festiwalu i tego, że można tutaj i coś zjeść, i coś obejrzeć, i posłuchać, i pooglądać, robi wrażenie. No i widzę, że mimo pogody dosyć piekielnej zainteresowanie jest spore.
Ja jako mieszkaniec nie mogę uwierzyć w to, że doczekam się takiego dnia, jak jest dziś. Naprawdę dla mnie to jest wielkie święto. Bardzo, bardzo się cieszę.
Dobrze. Bardzo ciekawe wydarzenie, Festiwal Van Gogha, w ramach którego odbył się konkurs literacki. Chciałem powiedzieć, że jakość tych prac, które zostały wysłane, była naprawdę wysoka. Pierwsze trzy miejsca to rzeczywiście osoby reprezentujące naprawdę wysoki poziom. Bardzo chętnie spotkam się z nimi jeszcze i mam nadzieję, że po pierwsze Państwo tutaj będziecie chcieli przyjść, wrócicie w kolejnych edycjach. Ci, którzy mają ochotę na wysłanie wierszy, zachęcam Państwa do tego bardzo serdecznie.
Bardzo się cieszę, że mogłam tutaj przyjechać. To jest bardzo ciekawe doświadczenie i oczywiście jestem niezmiernie wdzięczna za tę nagrodę.
Przyjechałam po raz pierwszy do Brzózek i jestem zauroczona tym miejscem, tymi muralami, tym, że się da, jak się chce zrobić coś naprawdę niezwykłego. A mówiłam oczywiście o sztuce i o filmie, bo tym się zajmuję. Ja jestem reżyserem filmów dokumentalnych i jakiś czas temu zrobiłam film o Lechu Majewskim, który realizował swój film na temat obrazu Petera Bruegla Droga na Kalwarię.
O pomyśle wiem już od kilku miesięcy, także on, powiem szczerze, mnie też wielokrotnie zainspirował do pewnych działań. Jak gdyby przywrócił mnie do lat młodości, kiedy to czytałem Pasję życia i inspirowałem się twórczością Van Gogha.
Na festiwal przyjechałam z wieloma moimi książkami po to, żeby zarażać pasją i zarażać sztuką. Jestem zachwycona zarówno artystyczną atmosferą, jaka panuje w Brzózkach, ale także całym festiwalem. Wiele ciekawych paneli, dużo ciekawej i dobrej muzyki. Nic, tylko tu być.
Jest to świetne miejsce, żeby robić taki festiwal. Przyjeżdżaliśmy tu kilka razy, żeby zobaczyć murale, a teraz możemy jeszcze kupić różne ciekawe rzeczy, jakieś obrazy, koszulki. Naprawdę jest świetnie. Zapraszamy wszystkich, żeby przyjechali i zobaczyć.
Wizytacja z południa Polski, z Sosnowca, przyjechałem specjalnie na ten festiwal.
A ja tutaj w Brzózkach już byłam kilka razy. Jak tylko usłyszałam, że będzie się odbywał festiwal, to no nie mogłam tego odpuścić.
Bardzo się cieszę, że jestem w Brzózkach. Klimat jest wspaniały. Gratulacje dla organizatorów i dla osób, które mogą mieszkać tutaj na co dzień.
Zapraszam do twórczych Brzózek.